Cześć moi drodzy, zapraszam Was do mojej relacji z targów w Norymberdze w 2026 roku. Chyba jako jedyne, w sumie nawet w historii medium klockowe, wybraliśmy się na te targi po to, żeby pokazać Wam, jakie klockowe nowości czekają na nas w tym roku, także, a może nawet przede wszystkim, jeżeli chodzi o marki alternatywne, ale LEGO też będzie. Miał być ze mną Maciek, niestety egzaminy zatrzymały go w Polsce, dlatego przyjechałem sam. Miałem też 40 minut opóźnienia przez gołoledź, która złapała pociągi w Poznaniu, pod Poznaniem, a także w Niemczech. Natomiast jestem już na miejscu. Jutro wybieram się na hale targowe, bo to nie jest jedna hala, tylko kilka. No i pokażę Wam, co ciekawego klockowo w tej Norymberdze pokazały wszelkie możliwe marki, które się tu wystawiają. Zapraszam na relację. No dobrze, moi drodzy, jest 7:30, może troszkę po, i właśnie zmierzam już w kierunku stacji metra, którym dojadę sobie na teren targów. Jak widać, <laughs> przyśnieżyło mocno, już wczoraj padało dość solidnie, teraz tego śniegu jest właściwie po kolana. Do metra mam bardzo niedaleko, dosłownie 3 minuty spacerem. Oczywiście nie włączyłem teraz mikrofonu, bo jest trochę za zimno, żeby się szamotać z tym całym sprzętem, ale pewnie mnie słyszycie. Ogólnie rzecz biorąc, powinienem być na miejscu koło 8:30, wtedy zaczyna się de facto pierwszy dzień, prasowy dzień targów. Ale wcześniej sobie coś zjem, żeby nie latać na głodniaka. No i przy okazji pozwiedzam Norymbergę po drodze. Jak widać za mną masa ludzi pojawiła się już na otwarcie. Widzę tutaj sporo reklam klockowych. Zaraz Wam pokażę, co tu się odwala już na samym początku. Może jak się te tłumy przewalą, większość to prawdopodobnie wystawcy mimo wszystko. Natomiast dzisiaj jest dzień prasowy, także podejrzewam, że kontentowo będzie co ograć, bo chyba nie powinno być aż tak dużo ludzi jak jutro czy pojutrze. Okazało się, że muszę poczekać jeszcze kilkanaście minut do 8:45, żeby mój bilet był autoryzowany. Na razie schodzą się wystawcy najpewniej, pewnie część odwiedzających również. Jest już masa ludzi, ogólnie na miejscu jest ponad 2200 firm zajmujących się zabawkami. Są to chyba największe tego typu targi w Europie. Natomiast no ja oczywiście tutaj przyjechałem w konkretnym celu, także nie będę wszystkiego oglądał, chociaż pewnie i tak głowa będzie mi się kręcić dookoła, bo poza klockowymi rzeczami jest tutaj m.in. Hasbro, i paru innych ważnych producentów, którzy zajmują się raczej zabawkami nieklockowymi, więc pewnie i tak będzie co oglądać. Myślę, że spędzę tutaj większość dnia, natomiast postaram się pokazać Wam wyłącznie highlights, najważniejsze rzeczy i to, co Was, nas, klockofanów interesuje. No ale na razie jeszcze muszę moment zaczekać i poświęcę ten czas na planowanie przejścia, bo jestem w najczarniejszej dupie, za przeproszeniem. I do przejścia mam praktycznie całe targi, zanim dostanę się do stoisk, które najbardziej mnie interesują. No i już na wejściu mamy coś, co może Was zainteresować, czyli nowe Pokemony od LEGO, które są tutaj za mną. Chyba po raz pierwszy wystawione ogólnie. Myślę, że poza lanem niewiele osób jeszcze te zestawy widziało. Co prawda mogę je obejrzeć tylko przez szybę, ale przynajmniej widać, jaka skala jest tych zestawów. No i są wszystkie, także zawsze jakiś plusik. Tereny targów są naprawdę ogromne, żeby tutaj się dostać gdziekolwiek, to trzeba się nachodzić. Natomiast postanowiłem, że rozpocznę od LEGO, więc musiałem praktycznie przejść całe targi, żeby się tu dostać, ale jednocześnie obok jest Mattel, więc od razu zobaczymy Brickshopa. No i cóż, moi drodzy, jest trochę ryfa, można powiedzieć. Jako że jestem tutaj pierwszy raz na tych targach, więc nie do końca wiedziałem też, jak to wszystko działa, ale teraz już wiem, bo pod Mattelem spotkałem polski zespół, który mi wytłumaczył, co i jak. Otóż są tutaj pewne firmy, większe zwłaszcza, jak na przykład Revell, którego mijam, Mattel, od którego odszedłem, no i niestety LEGO, Playmobil, do których w ogóle do tych stanowisk nie wpuszcza się nikogo, kto nie jest wcześniej umówiony. To znaczy miałem tego świadomość, że tak może być, bo kilka osób mnie ostrzegało. Natomiast nikt nie był mi w stanie powiedzieć, jak to wygląda w przypadku prasy, bo w ogóle prasy jest tu strasznie mało. Mało jest osób z identyfikatorami prasowymi, więc nawet Polacy z Mattel nie byli mi w stanie do końca powiedzieć, jak to działa dokładnie, co można zrobić. Najlepiej jest mieć oczywiście jakiś kontakt w środku, co czasami jest problematyczne, no bo na przykład w przypadku niemieckiego oddziału LEGO, który jest tutaj hostem stanowiska, no trudno by było mi zdobyć jakiś kontakt. Natomiast fakt jest taki, że No nie jestem w stanie po prostu się dostać do tych największych stanowisk, to znaczy właśnie do Mattela, no, który jest dość wielki, co prawda tam interesuje mnie głównie Brick Shop, z którego nowości już w sumie widzieliśmy i nie będzie tam nic niezapowiedzianego najprawdopodobniej. Natomiast no, w LEGO na pewno jest całe stanowisko Smart Brickowe, a to, co mogłem zobaczyć, to tylko i wyłącznie ten zestaw, który widzicie teraz. Co prawda, ok, można się nim pobawić, można zobaczyć skalę, ale nie ma tam Smart Bricka, czyli najważniejszej rzeczy. Także trochę się muszę obejść smakiem. Na pocieszenie mam Pokemony, te dwa przynajmniej, które tutaj widać. Natomiast no szkoda i obawiam się, że dopóki nie zacieśnimy jakichś kontaktów z odpowiednimi markami, to nic z tego nie wyjdzie, ale to tylko Mattel i LEGO, czyli dwa duże brandy, natomiast wszystkie pozostałe stanowiska, większe, nawet te takie średniej wielkości, jak na przykład COBI, które są w innej hali, tamte stanowiska są otwarte i można sobie je obchodzić. Także po prostu udam się do nich i zobaczę, co nowego oferują marki alternatywne. Jestem teraz na stoisku Asmodee, czyli wydawcy gier LEGO i tutaj mamy również tę najnowszą i nikt przy niej nie stoi akurat, więc pewnie się nie dowiem, jak w to się gra, natomiast mam informację, że w grze będzie chodzić o to, aby obronić perłę przeznaczenia przed atakującymi ją zagrożeniami. Jako pionki będą służyć normalne minifigurki, będą też dodatkowe akcesoria do nich, prawdopodobnie schowane w tych właśnie pudełeczkach. Tam obejdę z drugiej strony i zobaczycie, że każda postać ma dodatkową broń, dodatkowe klocki jako akcesoria. Plansza jest niezbyt duża, ale całkiem ładna i przedstawia wnętrze perły przeznaczenia. Do tego mamy kilka różnych znaczników, między innymi węża morskiego. Nie wiem dokładnie, na czym to polega. Raczej jest tutaj sporo zajętej załogi, więc nikt mi nie będzie tego tłumaczył. Natomiast gra wygląda chyba najbardziej imponująco do tej pory ze wszystkich gier od Asmodee. No i przede wszystkim mamy minifigurki, w tym ta jedna, Mia, ma być ekskluzywna dla tej dokładnie gry. Także dla fanów Ninjago jest to chyba całkiem fajna gratka. Tu mamy również producenta akcesoriów dla LEGO, między innymi tych słynnych latarek breloczkowych, które na pewno kojarzycie. Jest tu ich cała ściana. Z ciekawostek, tego chyba nie widziałem wcześniej, mamy na przykład takiego białego Vadera w formie breloczka. Nie wiem, czy on jest dostępny w Polsce. Oczywiście tych rzeczy tutaj nie można kupić, bo to są wyłącznie kwestie wystawowe.
Natomiast jeżeli chodzi o jakieś notesy, jakieś karteczki, plecaki, to wszystko właśnie jest produkowane przez tą firmę IQ z Hongkongu. No i ona ma tutaj własne stanowisko w zupełnym oddaleniu od LEGO. Natomiast jak widać, wszystkie te rzeczy są tutaj dostępne do wglądu i jest tego naprawdę masa, więc jeżeli ktoś lubi takie sprawy, ja niekoniecznie, no ale też można sobie to tutaj obejrzeć i zobaczyć, czego nie dostaniemy w Polsce. Tu mamy jeszcze coś legowego i to z nowościami. Jedna to jest skandynawska firma, która produkuje też dla LEGO między innymi. Pierwsza rzecz to takie fajne pojemniki na klocki. One są z takiego filcu miękkiego. Mam też katalog, więc będzie łatwiej to skatalogować. A do tego coś, co może się mega spodobać niektórym, czyli nowe wazoniki na kolekcję botaniczną. Albo takie tego typu, ale mamy też szklane z dwoma różnymi wzorami. Więc jeżeli ktoś lubi kwiatki, a jest takich osób sporo, to myślę, że będzie zainteresowany. Te produkty powinny się pojawić na lego.pl w przeciągu kilku miesięcy, kwiecień, maj, tak tutaj taką informację uzyskałem. Dobra, teraz znajdujemy się w hali, gdzie jest najwięcej marek alternatywnych, więc jest szansa, że zobaczę tutaj coś, czego nie znam. Nawet już jedną minąłem, zaraz tam wrócę. Najpierw zajmę się markami, które kojarzymy. Na przykład przede mną jest Pure Mind, który jest dystrybutorem marki Pantasy w Europie, także jedna z tych rzeczy, ale nie wiem, czy akurat będą tutaj klocki, bo nie było to w żaden sposób komunikowane akurat na stronie. Ale mamy tutaj też COBI, mamy też KD, także zaraz przejdziemy. No i pokażę Wam też inne marki, jeżeli coś mi się nawinie. Wydaje się, że Pure Mind, czyli producent między innymi klocków od Pantasy, nie przywiózł tutaj swoich klockowych produktów, także chyba nie ma o czym gadać, ale może uda mi się jakiś katalog zdobyć, czy coś takiego. Strasznie dużo tutaj świateł. Nie, nie widzę tu żadnych klocków, no to idziemy dalej. No i doszliśmy do COBI, czyli polskiego producenta. Na razie widzę tutaj głównie rzeczy, które już znamy, aczkolwiek z tego, co tam się rozeznałem, no to mamy już tak reklamę nowej licencji Subaru i tu widziałem, mamy już nawet mock-upy nowych zestawów z Volkswagenem, które jeszcze nie są wprowadzone do sprzedaży. Zaraz zobaczę, co tam ciekawego można obejrzeć. Jest też na przykład Audi, które również będzie nową licencją COBI w tym roku. A tam widzę na przykład logo Top Guna, także też warto. Myślę, że najciekawszą nowością od COBI jest to logo Top Guna z mikromyśliwcami, którego jeszcze nie było widać oficjalnie. A tutaj widać. Całkiem ładna rzecz.
Oczywiście pozostałe rzeczy na licencji. Coś, na co sam czekam, czyli B2 Spirit. Co prawda nie wygląda on super imponująco na tej półce, ale jest to całkiem ładny model w skali 1 do 100. On powinien się w sumie lada moment pojawić na cobi.pl, także no, tutaj można go obejrzeć w pełnej krasie. No i jest też wgląd w nowe modele Audi. Tutaj to duże Audi stoi tuż obok mnie, prawdziwe. To są co prawda jeszcze koncepty w dużej mierze, jak widać nawet nieskończone pod kątem nadruków, ale wszystkie modele już w miarę widoczne, jak to będzie wyglądać. Nowe Golfy, w tym Golfik Cabrio
Oder noch nicht richtig im Thema, wie Sie in der Vergangenheit mit Herrn Bayer zusammengearbeitet haben.
i Passaty od przodu.
Wir haben ja
Tutaj mamy małe stoisko firmy Build Army, która też zajmuje się, jak widać, armią związaną z klocków, przy czym nie jest to wersja tak jak polska marka COBI, tylko system bazuje w 100% na systemie wymyślonym przez LEGO. Widać to m.in. po użytych klockach. Stoisko nie jest duże, mamy katalog w razie czego, żeby móc sobie to przejrzeć. Widać, że figurki są w skali COBI, ale są zupełnie inne niż legowe. No i mamy tutaj całkiem ładny przekrój modeli militarnych, które wyglądają no bardzo ładnie i czysto. Także są też mniejsze rzeczy i wygląda to całkiem spoko. Nie wydaje się, żeby Kada pokazywała coś super nowego, ale jak widać, ktoś tu wyczuł pismo nosem i wchodzi również w kwiatki, nawet niebrzydkie. Natomiast nie widzę tutaj, żeby miało się pojawić coś niesamowitego. Tak jak w zeszłym roku mieliśmy dużego Mercedesa, tak chyba w tym roku będzie spokojniej. Stanowisko też nie jest jakieś ogromne. Wydaje się, że mamy jakąś nowość, aczkolwiek jest to inna wersja Mercedesa AMG One w wiśniowym kolorze, ale poza tym chyba żadnych wielkich innych nowych premier, także lecimy dalej. Tu mamy z kolei obok siebie dwie marki alternatywne. Stone Heap ewidentnie specjalizuje się w pociągach w dużej skali modelarskiej, można powiedzieć. Natomiast zaraz tam dalej jest Sluban, czyli w sumie dość duży producent z Chin oczywiście, który w Polsce też zyskuje coraz większą popularność. Mają kwiatki, jak widać, w sumie kto nie ma w dzisiejszych czasach, ale jest też sporo innych produktów.
Jakieś tam widać samoloty, wojskowe również. Natomiast jest też oferta skierowana dla młodszych i nie tylko. Na przykład ten Feniks wygląda całkiem imponująco. Tutaj mamy informację jakąś na jego temat. Nie widzę, żeby były ilość elementów chociażby, ale no są to ładne całkiem rzeczy. I możliwe, że jest sens, żeby się tym zająć jakoś w najbliższej przyszłości, bo marka jest dość znana i tak jak mówiłem, coraz więcej osób w Polsce również ją kojarzy. Ciekawe jest również to, że Rastar, marka, która w sumie nie jest jeszcze jakaś super popularna, właśnie ją mijam, również jest ze stoiskiem za zamkniętymi drzwiami, to znaczy nie da się tam wejść bez umówienia się, natomiast z tego co widzę, to klockowo nie jest jakoś wybitnie, raczej mamy tam głównie modele RC, także spodziewam się, że akurat nic ciekawego dla mnie szczególnie tam nie będzie. Natomiast tutaj w okolicy również mamy Hasbro, mamy Robosena, znanego między innymi z, o właśnie, z tańczących robotów. Trochę firm właśnie takich bardziej RC, a tam dalej mamy jeszcze Reobrix, do których chyba trzeba powoli zmierzać, bo już mnie po prostu tak nogi bolą od tego łażenia tutaj, że powoli mam dość, a trzeba to jeszcze wszystko Wam pokazać w formie zmontowanej. Tutaj, dobrze, z nowości tak. Mówiłeś to.
Tak, te dwa.
Mamy bolid, tutaj mamy też dwa autka, natomiast to, co mnie interesuje,
To tu stoi.
już nawet nie to, to zaraz, natomiast tu jest nówka sztuka, tak? Nieśmigana.
Tak, i warto odwrócić na drugą stronę, bo się zmienia konstrukcyjnie port do zasilania LEDów.
Co ty mówisz? No to jest puste? Puste.
Puste.
Dobra, to zaraz sobie to odwrócę. Ale to jest nowość. I kiedy będzie?
W lutym, na koniec lutego schodzi dopiero z fabryki, więc zanim przyjedzie, to będzie marzec, kwiecień.
Na koniec lutego. Dobra, więc jak ktoś lubi te giganty, bo to ile? 4270 części, to się szykuje kolejny, może nie taki jak ten, ale kolejny dość imponujący build.
Masz normalny mechanizm od zegarka na bateryjkę i wszystkie cztery są wyjmowalne, nie?
A to 4 baterie.
Tak, i możesz ustawić sobie różne strefy czasowe na każdym.
No tak, <laughs> tak, całkiem spoko.
Bo to też warte odnotowania.
No, to jest kawał konstrukcji generalnie.
I złociutkie.
Tak.
A LEGO z chromów wyszło, a w złoto to się chyba w ogóle nie bawiło.
Nie, jest bardzo niewiele złota teraz w LEGO, no.
No i co, moi drodzy, to właściwie tyle. Klockowo zobaczyłem wszystko, co chciałem i na tym poprzestanę, ponieważ jakbym chciał tutaj zobaczyć absolutnie wszystko, włącznie na przykład z wypchanymi zwierzętami albo zabawkami hobbystycznymi, czy grami planszowymi, to musiałem tutaj spędzić co najmniej 2 dni, a nie mam na to czasu ani chęci, szczerze mówiąc. Czy opłacało się ogólnie tutaj przyjechać? Jak najbardziej. Z przyczyn, których na razie nie będę zdradzał, ale powiem tylko, że udało mi się złapać kilka fajnych kontaktów, które może zaprocentują w przyszłości i w sumie to było najważniejsze. Zobaczyłem też trochę nowych produktów, wy zresztą też. Relacja zdjęciowa jest już na fanklocków.pl. Relację filmową właśnie kończycie oglądać. Oczywiście zapraszam do subskrybowania, do dawania łapek w górę i do wspierania nas na Patronite czy na YouTubie. Między innymi po to, żeby podobne materiały mogły pojawiać się częściej, bo takich różnych wydarzeń na świecie jest sporo i chcemy też dawać Wam o nich znać. No i w sumie to tyle. Dzięki za obejrzenie. Ja teraz idę coś zjeść przede wszystkim, bo padam z głodu, a po drugie idę też trochę zwiedzić Norymbergi i tutaj może jeszcze coś się pojawi dodatkowo, ponieważ mam zamiar być w tutejszym LEGO Store oraz w sklepie Lumibricks, który też tutaj jest niedaleko. Także klockowo to jeszcze nie koniec, ale w tym materiale to wszystko. Trzymajcie się i do następnego.